Dzisiaj robimy se, no, trzech najbardziej niedocenianych postaci w Brawl Stars. Lecimy. Na miejscu trzecim R T X trzy tysiące. Ja teraz mówię, że na, na te postacie no będę mówił ta, tak jak ja na nie mówię prywatnie. Czyli jak na przykład tutaj R T nazwałem R T X trzy tysiące, to, to oznacza, że, że na co dzień nazywam R T, R T X-em trzy tysiące. Spoko jest ten jego atak, który podświetla i jeszcze jest ten gadżet, który powoduje, że te podświetlenie wybucha. Jeszcze ten, jeszcze ten jego ult, czyli że zostawia tutaj dekoder pięć G i, i zostaje sam R T X i tym R T X-em można chodzić. O. I, I to ogólnie zadaje olbrzymie obrażenia, tylko trzeba uważać, żeby żaden przeciwnik ci nie rozwalił no, dekoderu. A tak to R T X mocna postać, polecam go. Ja go, ja go na razie wbijałem tylko na solo. O. Teraz to może duże. Spoko, że dekoder też zadaje obrażenia, jak widzicie. Nie tylko sam R T X, ale też dekoder zadaje obrażenia. I dzięki temu, jak widzicie, do w kilka chwil no, zniszczyłem praktycznie całego tego bota. O, i już ten bot tutaj nie istnieje. Ale też w razie czego, w razie potrzeby można o, złączyć się z dekoderem. I teraz jesteśmy no razem z tym dekoderem. O kurde, teraz, teraz, teraz sporo zadałem. O, jesteśmy znowu jednością z dekoderem. R T X trzy tysiące, zarąbista postać. Na miejscu drugim umieszczam Bonnie. Bonnie to jest postać mocno niedoceniana, ale też rozumiem, bo to, ta postać nie wymaga skilla, no nie oszukujmy się. Ta postać jest po prostu no skillowa. Może się wydawać, że ta postać jest skillowa, ale nie. Ta postać jest strasznym no skillem i taka prawda. W ogóle widziałam film z najgorszymi Star Powerami i tam był no Star Power Bonnie.
Tylko nie ten, dzięki któremu te zęby, którymi strzela, no się rozdupcają na mniejsze. I jak się... I chodzi o to, że jak się kogoś trafi, to one się rozdupcają na miejsce. Wiecie, o co chodzi. Drobniaki tak zwane. Ogólnie to spoko, że szybko ładuje ulta. A ult to w ogóle, że skacze z swojego, no, ze swojej armaty i wtedy jest wolna. O, spójrzcie, jeden, dwa, trzy, cztery, o i mamy ulta. O! To pewnie ze stu star dropów mi poleciało. I, o, i nie, i nie chyba tylko na pewno. Polecam postać. Ja, ja początkowo, ja tą postać odblokowałem tak, że zrezygnowałem z Belle i zdecydowałem się na Bonnie. Dobry wybór. Bonnie jest bardzo dobrą postacią. No skillowa, ale ja w sumie wolę skillowe, więc mogłem tą, tą Belle wybrać. Okej. I teraz miejsce pierwsze. Na miejscu pierwszym umieściłem Tika. Tik to jest postać, która okej, może no atakiem nie powala. I okej, nie jest najostrzejszym narzędziem w szopie. O, smucą, smucąca się emotka. A jak widzicie, da się nim, tym skurczybykiem, no bardzo dużo zadać. Wystarczy po prostu dobrze spamić tym atakiem. Ulta ma po prostu dobrego, umówmy się. Jego ult jest po prostu dobry. Patrzcie, ten ult jest taki super, że, że, sam, że sam się ładuje, jak dobrze się trafi. O. O, jak widzicie. Tik to jest też mega skillowa postać, więc mogę zrozumieć, dlaczego ludzie nim nie grają. Bo po prostu nie umieją, bo po prostu noby nie umieją nim grać. Ale nie mówmy, że on jest słaby, okej? Tik mocna postać, widzowie.
Tylko pamiętajcie, że Tick mocna postać. O, super. Ja już się z wami żegnam, do następnego i nara.